Teraz wam pokażę te trzy nowe sekrety, jakich mogliście nie wiedzieć na mapce. Cześć, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> I moi drodzy, stało się. Dzisiaj jest nowa mapka w Stumble Guys. I jak możecie zauważyć, mam już skin Barbie, bo trochę se pograłem. No i moi drodzy, dzisiaj właśnie zagramy se w update Barbie i podobno dzisiaj będę już miał tego Barbie Fun Guy'a, bo ogólnie dokupię se trochę tych właśnie żetonów Barbie i może będę miał tego Barbie Fun Guy'a dzisiaj. Nie wiem, nie wiem, bo jak wiecie, są dwa wydarzenia. Pierwsze jest w normalną mapkę Barbie i można wygrywać jakieś nagrody z wydarzenia, a drugie to jest, moi drodzy, wydarzenie Wyzwanie Marzeń Barbie, gdzie trzeba zebrać wszystkie cztery skiny, aby odblokować jedną specjalną postać, która według mnie powinna być rzadka lub epicka ewentualnie, i 150 klejnotów. Więc moi drodzy, dajcie łapkę do góry i subskrypcję przed odcinkiem, bo jeszcze tutaj do Stumble Guys dodali nowe misje, aby zdobyć skin parówki, hot doga. Takiego hot doga właśnie Subdog legendarny, właśnie za 3000 punktów z tych misji. I też jest nowy karnet turniejowy i w nowym karnecie jest właśnie tak, że na początek, jak widzicie, mamy nietypową emotkę Unicorn Poop, czyli kupę jednorożca. Potem epickie kroki, pułapki na niedźwiedzi. Potem mamy epicką postać Trash Pandę, czyli takiego skunksa. Potem legendarnego czarnego szkieleta i mitycznego smoka, więc będzie naprawdę ciekawie. Oczywiście oglądajcie odcinek do końca, a ja sobie, moi drodzy, zakręcę oczywiście darmowym kołem szczęścia. Zobaczymy, co nam wyleci z tego koła fortuny. Obstawiajcie. Ja obstawiam, że 10 klejnotów. Tak. Jak zwykle. No i zakręcimy sobie jeszcze jeden raz za reklamę. Dobra, mój drodzy, więc kręci się nasze kochane koło fortuny i uwaga, uwaga, co mi się tym razem wydropi. Jakaś postać zapewne rzadka. Ale to duplikat, mój drodzy, rzadki duplikat za 5 żetonów. No nie jest aż tak źle, mogło być o wiele gorzej. Misje to ja już niestety wszystkie przeszedłem tutaj, więc co? Pozostało nam tylko wydarzenie, czyli Chaos w Malibu z Barbie. No i co? Zagrajmy sobie właśnie w te wydarzenie, bo mamy skórkę z Barbie właśnie z tego wydarzenia. Więc będzie epicko, oglądajcie odcinek do końca, bo dzisiaj na początek sobie zagramy w tą mapkę, a potem drugi raz, gdy będziemy grali w to wydarzenie, to pokażę wam sekrety na tej mapce, które odkryłem. I mamy mapeczkę Barbie Dream Dash. Pokażę wam aż trzy sekrety właśnie, które tutaj, dobra, które właśnie tutaj mogliście o tym nie wiedzieć. Więc no, ale na początek grajmy tak normalnie, więc mamy zebrać babeczkę. W tej mapce Barbie Dream Dash chodzi o to, że trzeba zebrać jakieś rzeczy i dostarczyć je do tych leżaków, co są na środku mapy, więc brzmi mega ciekawie. Deliver the Dreams. Mamy babeczkę. Okej, tu mamy jakąś trampolinę.
Nice. Przeskakujemy. Tu mamy w ogóle zjeżdżalnię i to jest serio imitowane prawdziwym filmem z Barbie, więc nice. Dobra, dostarczyłem babeczkę do leżaków i tu po prostu 16 osób musi odpaść. Na pierwszą gierkę jest ta mapka Barbie, a na dwie inne losowe mapki. Dobra, mamy gitarę. Musimy gitarę wnieść do leżaków, więc będzie epicko. Czekajcie, bo ktoś mnie zwalił i mogę teraz tego nie przejść, ale spróbujemy, bo ja ani razu nie odpadłem na mapce Barbie, bo ta mapa jest dla mnie zbyt prosta. Dobra. Bum. Ej, ale ta mapka, nie wiem, czy to nie będzie moja jedna mapka ulubiona w grze. W ogóle wiecie, że w następnej aktualizacji 27 lipca w tego roku właśnie w Stumble Guys ma wyjść mapa Mr. Beasta? Tu może wam pokażę teraz trailer tej mapy. Jak widzicie, to jest mapa Mr. Beasta. Skinów dzisiaj wam nie pokażę, ale może kiedyś. Ale jak widzicie, to jest mapka Mr. Beasta. Zapowiada się naprawdę ciekawie. To będzie mój chyba ulubiony parkour w grze. Ej, co jest? 22 na 16 osób odpadło. LOL, zostało nas tylko 10. Nigdy nie miałem takiej porąbanej sytuacji. No co mnie wywaliła gra? Ej, czekajcie, bo jest jakiś błąd wydarzenia i nie mogę dołączyć. O kurde. To z powodu braku? Tak, słuchajcie, ja nie miałem internetu przez chwilę, dlatego że teraz jestem w innym pokoju, ale teraz już mam internet, więc wszystko git być powinno. I teraz wam właśnie pokażę te... Teraz, mój drodzy, teraz wam pokażę te trzy nowe sekrety, jakich mogliście nie wiedzieć na mapce Barbie. Więc tak, pierwszym z nich, ja tutaj już nie będę może grał w tą mapeczkę, może potem jeszcze raz se zagram, albo tak przy okazji, gdy będziemy to zbierać. Pierwszym z tych sekretów, mój drodzy, jak pójdziecie se tutaj na tą trampolinę, to tu, jak widzicie, jest obrazek mapy właśnie Barbie Dream Dash. Tutaj jest obrazek tej mapki. Dobra, więc dostarczmy tą babeczkę i wam pokażę drugi sekret. Drugi sekret, mój drodzy, drugim sekretem jest to, że jak pójdziecie se tutaj i tutaj zapewne, teraz wejdziecie na tą trampolinę i na tą, to tutaj w tym pokoju jest obrazek z Abduction Avenue mapki, z tą UFO, o tutaj na szufladzie. O tutaj. I ostatnim z tych sekretów będzie to, mój drodzy, sekret taki, że jak staniecie sobie na tym, o tak, czekajcie, tylko zbiorę tą rzecz, bo muszę piłkę zebrać. Bo chciałem wam trzeci sekret pokazać, ale mi się ping strasznie zacina. Co się dzieje z moim pingiem, widzowie? Tego nie wiem. O kurde, ale ping. Nie wiem, co mi się dzieje w ogóle z pingiem. No ale dobra.
Jakoś musimy sobie, moi drodzy, poradzić z takim pingiem. Bum. No nie! No nie! Nie dostarczyłem piłki. Bum, dobra. A trzeci sekret. Czekajcie, bo ja nie mogę wam pokazać przez ten ping, co mi się dzieje. Dobra. Mam już trochę lepszy ping. Dobra. Ja wam teraz pokażę ten trzeci sekret, o którym chciałem wspomnieć. Zobaczcie, jeżeli wejdziecie se tutaj i wejdziecie tak i tu, o na to, skoczycie, to możecie tam wlecieć, na tamten dach. Ja wam to może zaraz pokażę, jak mi się uda, to wam może pokażę, jak to zrobić. Po prostu musicie tam wejść, wskoczyć i jakoś wam się to uda, nie? Dobra, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Skaczecie se na to. Właśnie, o, widzicie, o, patrzcie. Bum. Trochę mi się ping zacina, więc wam tego nie pokażę. No kurde, co mi się dzieje? 900 pingu mam. Wow, dobra, idę na zjeżdżalnię szybko, bo nie zdążę szybko. No i przegrałem przez mój ping. A, dobra. Ale może zaproszę kogoś do grupki, mój drodzy, bo już wam tą mapę pokazałem. A jutro będzie superowy, jutro, mój drodzy, będzie mega dobry odcinek. I mega ciężki w moim wykonaniu. Ponieważ to będzie najcięższy challenge, jaki zobaczycie jutro właśnie w Stumble Guys u mnie na kanale. Mam 5900 tych tokenów Barbie. Nie chcę na razie wydawać ich. Może wydam, jak sobie dokupię, bo kupię sobie dwa pakiety. Pierwszy pakiet to jest ten z 9000 Barbie Tokens i 20, no i 2000 klejnotów. I ten drugi za 23 zł. No ale dobra, mój drodzy, kto jest u mnie aktywny? Dobra, dwóch ludzi jest. Więc zapraszam. Mam nadzieję, że ktoś dołączy, bo ja chcę, żeby ten dzień nie był stracony. I mój drodzy, zapraszam dwie osoby. Może dołączył, może nie. Niestety, ale nikt nie dołącza.